Sing, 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 everybody start to sing. Ooh, wow, now you're singing with a swing. Sing, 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 everybody start to sing. Ooh, wow, now you're singing with a swing.
Zawiązałyśmy się w lutym 2021 roku w Raciborskim Centrum Kultury. W sumie pomysł był trochę, wyszedł z mojej strony. Początkowo rozmawiałyśmy z Asią na ten temat, że fajnie byłoby założyć zespół. Od początku chciałyśmy śpiewać w harmonii, czyli duet, było to troszeczkę za mało. Także poszliśmy w kierunku tercetu, no i zaprosiłyśmy do współpracy Paulinę, z którą się wcześniej już też znałyśmy.
Kąpielowy kostium włóż i na pokładzie ciało złóż, bo tutaj szum maszyny, bo tutaj głosem dziewczyny tak cudnie śruba gra.
Mimo że jesteśmy dosyć młodym zespołem, to mamy już na swoim koncie parę bardzo dużych dla nas osiągnięć. I takim pierwszym zwycięstwem było dla nas pierwsze miejsce w konkursie Mikrofon Siemiona w Siemianowicach Śląskich. Było to w czerwcu 2021 roku. To od tego się zaczęła taka nasza przygoda konkursowa i festiwalowa. Następnie uczestniczyłyśmy w Firalei Gwiazd. Był to konkurs w Warszawie i ku naszemu zdziwieniu dostałyśmy tam i Grand Prix, i pierwsze miejsce.
¿Quién será la que me quiera a mí? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será la que me dé su amor? ¿Quién será? ¿Quién será? Yo no sé si la podré encontrar. Yo no sé, yo no sé, yo no sé si volveré a querer. Yo no sé, yo no sé.
W tym roku ponownie wystartowałyśmy w konkursie w Siemianowicach Śląskich, czyli Mikrofon Siemiona. No tam otrzymałyśmy nagrodę specjalną i jury podkreśliło, że jesteśmy już tą wersją bardziej koncertową niż konkursową, także zaproszone zostałyśmy do koncertu, który odbędzie się w styczniu 2024 roku.
Someone to hold me tight, that would be very nice. Someone to love me right, that would be very nice. Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand, to be a team with me. So nice.
Life would be so nice if one day I find someone who will take my hand and samba through life with me.
W naszym repertuarze znajdują się przeważnie standardy jazzowe, ale również utwory popowe, które zostały zaaranżowane na jazzowo, na jazzowo swingująco. Współpracujemy od samego początku z Adamem Jarzmikiem. Jest to wybitny kompozytor, aranżer, pianista jazzowy, pedagog, dokładnie tak, który tworzy dla nas te wspaniałe kompozycje, harmonizując je w trzygłosie.
Pedagog.
Z Adamem występują również z nami na scenie muzycy, instrumentaliści, sekstet Adama Jarzmika. Jest to sekcja rytmiczna, czyli perkusja, bas i sekcja dęta, puzon, trąbka, saksofon.
Jeszcze jest gitara.
I jeszcze jest gitara, tak, akustyczna, także no już w takim pełnym składzie również koncertujemy.
When the music goes around, everybody goes to town. But here's something you should know. Ha ha, baby, ho ho ho.
Poza Adamem Jarzmikiem pracujemy również z innym aranżerem, naszym lokalnym kolegą Zygmuntem Popelą. On wykonał dla nas już 3 aranże. Jeśli chodzi o nazwę zespołu, to tutaj była burza mózgów.
Burza mózgów.
Bardzo nam zależało na tym, żeby w nazwie pojawił się ten czynnik, skąd jesteśmy, czyli Śląsk. I żeby było międzynarodowo, no to Silesian. A że naszymi takimi idolkami jest grupa The Andrews Sisters, to stwierdziliśmy, że może coś w tym kierunku. Skoro już Sisters już są, to może Daughters. Zatem powstały córki śląskiego jazzu. Można by to tak w wolnym tłumaczeniu
Powiedzieć.
powiedzieć. W tym roku będziemy miały ogromną przyjemność wystąpić na festiwalu międzynarodowym, festiwalu jazzu tradycyjnego w Rybniku. Jest to 15. już bodajże festiwal. Wystąpimy tam w sobotę, 19 sierpnia.
O godzinie 19 i bardzo serdecznie Was również na to wydarzenie zapraszamy.
19 sierpnia, godzina 19, kampus w Rybniku. Zapraszamy.
Adam Jarzmik, Silesian Jazz Daughters i oczywiście Sextet.
Someone to cling to me, stay with me right around. Someone to sing with me, some little samba song. Someone to take my heart and give his heart to me. Someone who's ready to give love a start with me. Oh yes, that would be so nice. Should it be you and me? I could see it would be nice.